Witamy, witamy.
Hej.
Kolejny piękny dzionek. Lecimy, lecimy z wykopkami. Ciągniczek ładny jedzie, stary. Yy, coś chciałem powiedzieć fajnego? Że mamy fajną pogodę.
Nie wiem.
Trzymajcie kciuki za fajne znaleziska. Ładnie pachnie.
Szambonella.
<laughs> Yy, na szczęście wywali to na kupę, nie będzie na razie rozrzucał, także oj tam.
Ale będzie i tak śmierdzieć, to nie zmienia faktu. No to zaczynamy. Niestety Sławkowi, że tak powiem, przyczepa z kupą odjechała. Mówiłam, biegnij, żebyś zdążył. <laughs> Niestety nie zdążył. A no to lecimy dzisiaj. Już się, tak, już się robi ciepło, ale miejmy nadzieję, że chociaż te dwie godzinki, trzy polatamy.
Ja zaczynam od kawałka harmonii.
I cóż, i lecimy, słuchajcie. Ja zaczynam jak zwykle, słuchajcie, od P R L-a, no bo jakbyś inaczej. pięćdziesiąt groszy, jak już widać, ładne. Sucho u nas. Deszcz w ogóle u nas nie pada. Omijają nas burze, deszcze. Z jednej strony super, że nie ma tych wichur i tak dalej, ale z drugiej strony jest sucho masakrycznie.
Sucho, twardo.
Sucho, twardo, słuchajcie. No ja niestety nie widzę rocznika. Teraz przeczyścimy jeszcze może. No nie jest tak zajechane na roczniku, że nie widać. No nie, nie powiem wam, bo po prostu widać tylko tysiąc dziewięćset. No i dalej nie widać nic. Także pozdrawiamy wszystkich serdecznie na początek i lecimy.
Ola zaczęła od P R L-ki. No ja chyba nie będę miał tego szczęścia i chyba chyba będę miał guzika, a Ola mówi, że nagrywam. O, nie ma guzika. Na szczęście. Na szczęście jest to tylko kółeczko. Lecę. Co ma?
No, tylko chyba jest udziubany.
O, piękny krzyż.
Chyba jest udziubany.
No.
Ale zaraz zobaczę.
Mam już taki. Piękny. Piękny.
A nie, nie jest udziubany. No to jest krzyżyk do...
No, to jest pewnie krzyżyk od y, różańca.
No, fajny taki duży. Z tej strony ładny jest.
Mam już taki i chyba też jest uwalony. Chyba też nie jest cały.
Ale on tu jest minimalnie, tylko tutaj na, na tym, nie? Jest udziubany troszkę, nie?
Mhm. Uchwyt. No tutaj, tutaj dół też, bo jeszcze yy, brakuje listka.
Aha, listka, no bo tutaj tylko nogi są, nie?
Tutaj trójlistek powinien być.
No, nogi.
Ale jest piękny.
No.
I na starcie.
Nie no, na starcie było pięćdziesiąt, pięćdziesiąt groszy.
No ale kurczę, jesteśmy tutaj dziesięć minut, tak?
<laughs> dziesięć minut, no.
No.
Ładny fancik.
Gratki. Piękne.
I sygnały są przy tej suchej ziemi, to, to bije jak zwykły śmieć. Takie są sygnały.
Ja mam kółeczka, już się bałem, że będę miał, <laughs> że będę miał ten guzika.
A.
Na szczęście.
Guzika.
Żadne płacidło to chyba nie jest.
Pokaż.
Nie wiem, jakiś rowek tutaj jest.
Jest rowek, widzę stąd. No ale nie wiem.
No.
Nie wiem.
No nic. Lecim dalej.
Lecimy dalej. Słońce tu świeci.
Co tam?
Nic ciekawego. Nie wiem, co to jest. Mechanizm do zegarka?
No, trybik od zegara, no.
No to duży trybik. Do dużego zegara.
Takiego stojącego, dwumetrowego.
Tak. To byłby chyba trochę większy.
Tak. Im większy zegar, tym mniejszy trybik, pamiętaj.
Aha, no chyba, że tak. Chyba dobrze.
Nie, właściciel tej kukurydzy mieszka po drugiej stronie. Ale leci. Leci kombajn. Mam osiemdziesiąt cztery. Stały, wykopany.
No ja nie wiem, ja to nie umiem się dokopać do tego mojego sygnału. A niby był na o.
Czekajcie, do słońca dam. Niech ładnie wyostrzy.
No to chyba jest tu.
O to, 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 to. To nie srebro.
No też jest osiemdziesiąt pięć, więc będzie...
Będzie pięć groszy, czterdziesty dziewiąty. Tak. Pozdrowionka dla pani Janinki.
Albo u mnie jest ten.
Co?
No ta, jak ona się nazywa do tych.
Ta do tych?
Do eternitu.
A, podkładka.
<laughs> Podkładka.
O, tutaj modne są te podkładki.
Co? Tak, tutaj jest tak.
Tutaj modne są te podkładki. Ostatnio też pokopaliśmy.
No.
Ola mówi, że ciężko szpadla wbić. No faktycznie sucho. Beton tutaj jest. No ale coś się dzieje. Coś się dzieje. Mówisz, Ola, P R L-ki, tak?
No, ja też mam dwie.
Dwa razy... Nie, proszę, dwadzieścia groszy. Już mam dwadzieścia pięć groszy, czterdziesty dziewiąty. Teraz jeszcze dyszka, pięćdziesiątka i złotówa.
Ciebie to chociaż daty widać, bo u mnie nie.
Pozdrowionka. Znów płyciutko osiemdziesiąt pięć.
Gdzieś tutaj. Zobaczmy na żywo. pięć groszy. pięćdziesiąty ósmy dziewiąty. Pozdrawiam serdecznie. I lecimy. Kolejna trzecia P R L-ka.
No i mamy pierwszą krągłość, a nie, drugą krągłość, mam perelka w sumie, no widzicie? Skleroza. Ale to jakiś fenolek będzie, pewnie jakiś Adolfek, zaraz zobaczymy, co to będzie. Albo P R L-ka, bo to wiecie, różnie bywa, nie? No nie, jednak P R L-ka, słuchajcie. Chciałbyś fenola, niestety masz P R L-a. Ale zajechany, tak jak tamten. Czekajcie, wyczyścimy, będziemy wszystko wiedzieć zaraz. Dzisiaj znów dzień P R L-a.
Mam Polmosa.
Ja mam P R L-a i co? Patrzcie, jakie zajechane. Nic nie widać. Nic nie widać na tym P R L-u. Daty też nie widać, także niestety.
No ja już widzę. Mam sreberko. Pół kilograma. Rękojeść z noża. Chyba że srebrzone, ale słuchajcie, ja to złamię, bo to i tak już się ledwo trzyma kupy. Polmosik. <laughs> Słuchajcie, łamiemy to na wizji. Bo to i tak nie no, wygląda na srebro. Ładnie się srebrzy, nie jest to żółte. Nie ma nigdzie przetarć. Srebro sto procent. Złom, bo złom, ale jest. Pamiętajcie, sprawdzajcie dołki przed zasypaniem, po zasypaniu, bo może się okazać, że dosłownie obok jest jeszcze Miedziany drucik. Taki żarcik. Ale ostatnio Tomek z kanału Silver Borek, pozdrowionka, yy, Tomuś, wykopał srebrną monetę w dołku po sobie. Yy, wcześniej kopał w parku, nie wiem, może tydzień wcześniej, dwa. No i później miał sygnał w miejscu, w którym kopał i się okazało, że głębiej jeszcze była srebrna moneta. Chyba, jak dobrze pamiętam, szyling. Także yy, gratuluję sreberka. Pozdrawiam i też zapraszam do Tomka, do Silverborka na kanał. Tutaj Wam pokażę, jak wygląda. Tomek kopie w Anglii. Taki gość, sympatyczny, wesoły. Zapraszam, lecę dalej. Jakby tu powiedzieć, żeby nie powiedzieć słuchajcie. <laughs> Jeden z widzów tam pisze, ciśnie Oli, że słuchajcie, oglądajcie, patrzcie. Patrzcie. Widzicie coś? Bo ja nie. Było, była sobie monetka. No nic. Naprawdę ja tu nic nie widzę. Nie mam punktu zaczepienia. Hm. A trzy metry dalej mam figurkę do szachów. Ciężka, mosiężna, piękna. Druga część, druga połowa pola dosłownie pusta. Przelot i nic tam nie ma. Dopiero w połowie się zaczynają znowu sygnały i, i coś, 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 coś wychodzi okrągłego. Ale zarośnięte. Jezus Maria. To będzie fenol cesarstwa. Dramat. <laughs> Jak to jest, że pole polu nierówne. Na jednym wychodzą piękne ciekawostki, a na drugim P R L i zajazdy. sześćdziesiąty trzeci. Pozdrowionka serdeczne. Już dobrze, dobrze grzeje główkę. No ale jeszcze myślę z godzinę wytrzymamy. Także trzymajcie kciuki. Jak już nie, nie, nie sreberko, to oby, oby jakaś fajna monetka wyszła w jakimś fajnym stanie. Albo chociaż ciekawa. O, najlepiej Polska Królewska. Lecę na żywo. Też już wykopałem. Ale jest sygnał dziewięćdziesiąt jeden, dlatego wolałbym to uwiecznić.
I co? Nie ma. O, jest tu, jest tu. dziewięćdziesiąt jeden, stały, piękny sygnał. No. To sobie uwieczniłem tubkę od pasty, ale tak pięknie biła równiutko. Skubana. Koszą kuku. Szkoda, że drona nie zabrałem. Ja wróciłem na młodego pole tutaj i no i już dochodzimy do, do auta. Ola już jest przy aucie, już wysypała śmieci, słyszałem, także będziemy kończyć. No i takie skarby jeszcze wyszły. Jeszcze, w sumie nie jeszcze, bo pierwszy raz na tym polu.
Ja myślę, że jest za sucho po prostu.
Za sucho jest. Piękny muszkiet. Kawał dziada. Kawał, kawał. Klema. Mosiężna. Tutaj wykopałem takie łoże, można powiedzieć. No nic, nic specjalnego, jeśli chodzi o zabytki. Także o! Piękny guzik. Ten guzik zabieram. Guzik ci wypadł. Guzik zabieram, kulkę zabieram. A reszta, reszta na złom.
Dam radę? A patrz, jaki to ma wydmuch, że tak powiem.
No, jaka synchronizacja.
No. No już nie, nie, pewnie nie pierwszy raz to robią, także wiesz.
No.
<laughs>
No jak nie trafi, to, to się nie zmarnuje. W ziemi się nie zmarnuje.
Odwróci wyrzutnik i pojadą teraz tak, a potem pojadą znów do, do góry. I potem z tamtej strony to samo, nie?
Mhm.
Też patrz, jakie to.
Pomysłowe.
No, o, też.
Proszę bardzo. Ciekawe, czy ten wyrzutnik ma jakiś czujnik? Chyba raczej nie.
Nie, chyba raczej on tam ma jakiś przycisk albo coś, nie? Że on sobie to prze, przestawia, nie?
Sorry, ale przemknął autem.
No. No przy drodze jesteśmy.
No dajesz. O.
No.
I jedzie.
No ten musi poczekać na tego, bo ten jest troszeczkę.
I jadą chłopaki. Ogień. Takie tematy. <laughs> Słuchajcie, jeszcze jeden jest artefakt, już pokazuję. Sąsiad przyniósł tutaj z domu obok.
Spytaj się, co to jest.
Pyta się, co to jest. I jak chcemy, to możemy sobie zabrać.
No, na nasze oko to bagnet, no.
Myślę, że bagnet był. Myślę, że bagnet. No ale to już trup totalny. Szkoda. No nic. A nie zapytałem, gdzie, gdzie go znalazł. Także taki bez kontekstu, <laughs> bez historii. Po prostu dał, jak chcemy, to może, może gdzieś odkopał przy domu czy coś.
Pewnie remontował dom i znalazł, nie? I jadą dalej.
Dzisiaj fajne dwa strzały, chociaż ja Oli zazdroszczę krzyżyka.
No.
Przepiękny. No ja mam srebrny, srebrną połówkę rękojeści. Pewnie druga połówka jeszcze gdzieś tam jest.
Pewnie jest, no.
No,
Ale jest tak sucho, naprawdę te sygnały są tylko po, na wierzchu, a, a wszystko głębiej to jest beton, nie da szpadla, nie da się szpadla wbić.
no i nie, nie słychać w sumie, mało sygnałów.
I nie słychać, nie słychać sygnałów w ogóle, no.
Druga połowa pola wyczyszczona. Może ktoś był szybciej kiedyś yy, z wykrywaczem i od tamtej strony zrobił, bo po prostu nie ma sygnałów.
No. Nie ma sygnałów, no. Same takie śmieciuszki jeszcze pozostawały.
Trzymajcie się, pozdrawiamy i do następnego.
Także lecimy do domu. No, także papa.
Hej. Miłego weekendu.